Zamiast kłócić się i krzyczeć, szukać zwady czy zaczepki,
uśmiechnijmy się do siebie, to jest lepsze od tabletki.
Chociaż w szkole nie jest lekko, epidemia nie rozpieszcza.
Bądźmy razem w tych zmaganiach. Wirus niech się nie przemieszcza.
Uczeń nawet z orzeczeniem wnet nauczy się wszystkiego.
A łobuzy, co grandziły, już nie czynią więcej złego.
Konto znacznie zasilone i co miesiąc nie od święta.
Egzaminy według klucza? O nich nikt już nie pamięta.
Lekcje zdalne szybko miną. W szkole będzie znów bezpiecznie.
I P E T sam się uzupełni. Chociaż dziennik niekoniecznie.
Naszym klientom, współpracownikom i przyjaciołom życzymy, aby nadchodzące święta Bożego Narodzenia były pogodne i rodzinne, by uczuć, które łączą, było więcej niż tych, które dzielą.
A to, co wydarzy się w nowym roku, pod każdym względem przewyższało to, co już się wydarzyło. Wesołych świąt Bożego Narodzenia!
Nie, poczekaj jeszcze, jeszcze raz.
No tego reniferka się tak odkręca. No, trochę tu popraw.
Zwracam uwagę na tego reniferka i na moje kolczyki.
Jeszcze nie wiem, co mam powiedzieć.
Jestem miłośniczką reniferów. Aha, dobrze. Sztuczny uśmiech.
O nich. Jeszcze raz.
Panie, takie
to tam, o, pod szynczkiem tutaj puścimy.
Tak, panie.
Kolejny raz przed kamerą. To...
Poszła, jak buzia.
Gwiazda filmowa, matka, jakie to jest ciężka praca.
Zamiast kłócić... Zamiast kłócić i krzyczeć, szukać zwady czy zaczepki.
No widzisz, słonko wyszło, jak przyszłam.
Nie, no trzeba coś zmienić.
Nie, dobrze.
Jeszcze tekstu nie wiem.
Może, może nie, może jeszcze raz.
Że już?
Patrzę na ciebie, czy patrzę w okienko?
Już nagrałeś?
Ja tak mam powiedzieć?
Się nie patrzy, patrzyłam się jakoś tak w górę.
No to może jeszcze raz.